W Krakowie na wiadukcie ktoś baner zawiesił. Kraków przeprasza za debila. W mediach ktoś napisał, wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Komentarze były podzielone, jedni pisali, że chodzi o prezydenta Krakowa, pana Aleksandra Miszalskiego. Nic dziwnego, wszak to kłamca i degenerat. Większość jednak o prezydencie Polski pisała, co też nie dziwi, bo za debila pan Andrzej Duda bywa uważany. Nie zgadzam się z tą wielce krzywdzącą dla normalnych debili opinią. W języku polskim brakuje słów, by głupotę pana Andrzeja Dudy opisać. Jak bowiem nazwać doktora prawa, który przysiągł, że konstytucji strzegł będzie i jednocześnie podpisał ustawę o wybiórczym ograniczeniu działalności gospodarczej w niedzielę, która dziesiątki paragrafów Konstytucji łamie. W tej kwestii list otwarty napisałem, ale odpowiedzi nie dostałem, by pamięć o panu Andrzeju nie poszła w zapomnienie na cmentarzu dla popaprańców, dla pana Dudy. Miejsce przygotowałem w alei dla kłamców i oszustów.